Cześć, nazywam się Maciej i witam Was w podcaście Zamawiam Pomyślność dla Polski. To jest przestrzeń do rozmowy o sprawach ważnych dla naszego kraju w długim horyzoncie. Interesują mnie decyzje i procesy, które nie zawsze są głośne, ale które z czasem realnie wpływają na bezpieczeństwo państwa, jego stabilność i codzienne życie obywateli. Z zasady staram się nie angażować w bieżącą politykę. Nie dlatego, że jest nieistotna, lecz dlatego, że bardzo często sprowadza się do emocji, skrótów myślowych i plemiennych sporów. Są jednak momenty, kiedy od takich tematów nie da się uciec, zwłaszcza wtedy, gdy coś dzieje się tu i teraz, a jednocześnie ma potencjał, by zmienić reguły gry na lata. Dlatego w najbliższych odcinkach chcę przyjrzeć się jednej z takich decyzji. Decyzji, która w oficjalnym przekazie bywa przedstawiana jako techniczne dostosowanie formularzy, a w rzeczywistości dotyka znacznie głębszych spraw. Granic kompetencji państwa, relacji między prawem krajowym a unijnym oraz tego, jak w praktyce powstają nowe normy.
Chcę uporządkować fakty i pokazać kilka perspektyw.
Ten temat rozbiję na odcinki, w których spróbujemy odpowiedzieć na kilka prostych, ale rzadko stawianych pytań. Co dokładnie się zmienia i dlaczego? Kto był inicjatorem tych działań i jakie środowiska od lat nad nimi pracują? Co mówi się w mediach, a co ginie w tle, bo jest mało medialne albo zbyt techniczne? I wreszcie, jakie mogą być długofalowe konsekwencje tych decyzji, także takie, o których dziś mówi się najmniej? Najważniejsze jest jednak jedno. Spróbować wyjść poza własne bańki informacyjne i spojrzeć na sprawę spokojnie, bez krzyku i etykietek. Bo bardzo często największe zmiany nie przychodzą jako wielkie ustawy, lecz jako drobne techniczne korekty. A te najłatwiej przeoczyć. Zacznijmy więc od faktów, bo tu pojawia się pierwszy element, o którym rzadko mówi się wprost. dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał wyrok w sprawie o sygnaturze C myślnik siedemset trzynaście przez dwadzieścia trzy. Sprawa dotyczyła swobody przemieszczania się obywateli Unii Europejskiej i skutków prawnych małżeństw zawartych legalnie w jednym państwie członkowskim, a funkcjonujących w innym. Warto zatrzymać się na chwilę, bo to jest kluczowe doprecyzowanie. W debacie publicznej często słyszymy, że chodzi o prawa człowieka, o zakaz dyskryminacji, o tworzenie nowych europejskich standardów. Tymczasem w uzasadnieniach Trybunału powraca przede wszystkim jeden argument – swoboda poruszania się. Nie redefinicja małżeństwa, nie zmiana konstytucji, nie narzucanie państwom jednolitego modelu rodziny. Trybunał mówi o czymś węższym. O tym, że obywatel Unii, który legalnie zawarł związek w jednym kraju, nie powinien tracić możliwości przemieszczania się, pobytu czy załatwiania podstawowych spraw administracyjnych w innym państwie członkowskim.
Chodzi o skutki prawne uznawane w zakresie niezbędnym do korzystania z tej swobody, na przykład prawa pobytu, dostępu do dokumentów czy ochrony dziecka. To rozróżnienie jest naprawdę istotne. Trybunał nie nakazuje państwom zmiany definicji małżeństwa w ich prawie krajowym. Nie mówi, że każde państwo ma uznać małżeństwa jednopłciowe jako własną instytucję prawa rodzinnego. Mówi o funkcjonalnym uznawaniu skutków w sytuacjach transgranicznych.
Warto przy tym przypomnieć,
że Polska, podobnie jak kilka innych państw, próbowała się przed rozszerzającą interpretacją Karty Praw Podstawowych zabezpieczyć już na etapie Traktatu Lizbońskiego, przystępując do tak zwanej Protokołu numer trzydzieści, zwanego potocznie klauzulą brytyjską. Jego sens był prosty: ograniczyć możliwość wykorzystywania karty do ingerencji w krajowy porządek prawny, zwłaszcza w obszarach światopoglądowych i rodzinnych. To nie była deklaracja ideologiczna, lecz ostrożność ustrojowa. W Polsce przez lata sądy administracyjne, w tym Naczelny Sąd Administracyjny, konsekwentnie odmawiały transkrypcji zagranicznych aktów małżeństw jednopłciowych do polskich ksiąg stanu cywilnego, uznając to za sprzeczne z porządkiem publicznym i konstytucją. I właśnie w tym miejscu zaczyna się napięcie między orzecznictwem unijnym a praktyką krajową.
szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Ministerstwo Cyfryzacji ogłosiło rozpoczęcie prac nad zmianą wzorów dokumentów stanu cywilnego. Projekt firmuje wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski z Nowej Lewicy. Oficjalny cel jest prosty: dostosować formularze tak, aby urzędy były w stanie technicznie obsługiwać takie przypadki bez zmiany ustaw i bez ruszania konstytucyjnej definicji małżeństwa.
Jak wygląda stan obecny?
Dziś obowiązujące wzory aktów małżeństwa i zaświadczeń opierają się na jasnym, binarnym języku. W sekcji Dane osób, które zawarły małżeństwo funkcjonują rubryki kobieta i mężczyzna. W sekcji dotyczącej rodziców są rubryki ojciec mężczyzny, matka mężczyzny, ojciec kobiety, matka kobiety. Analogicznie jest przy nazwiskach po zawarciu małżeństwa. Ten język nie jest przypadkowy. On odzwierciedla to, jak polskie prawo i polska kultura rozumiały małżeństwo przez dziesięciolecia.
A teraz spójrzmy na projektowane zmiany.
Precyzyjnie, bez skrótów. Projekt rozporządzenia z piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przewiduje, że zamiast rubryk kobieta i mężczyzna w akcie małżeństwa pojawią się określenia małżonek jeden i małżonek dwa. W sekcji dotyczącej rodziców zamiast ojciec mężczyzny i matka kobiety pojawią się rubryki ojciec małżonka jeden, matka małżonka jeden, ojciec małżonka dwa i matka małżonka dwa.
Analogiczne zmiany mają objąć również zaświadczenia wydawane z rejestru stanu cywilnego oraz rubryki dotyczące nazwisk po zawarciu małżeństwa. Projekt przewiduje wejście w życie po ośmiu miesiącach od ogłoszenia, co tłumaczone jest koniecznością przebudowy systemów informatycznych, formularzy papierowych i przeprowadzenia testów technicznych.
I teraz dochodzimy do pytania zasadniczego. Czy to rzeczywiście jest tylko technika? Warto zauważyć jedną rzecz. Dla ogromnej większości obywateli, dla małżeństw kobiety i mężczyzny, ta zmiana nie rozwiązuje żadnego realnego problemu. Ona nie jest potrzebna, żeby akt małżeństwa działał. Jest potrzebna po to, aby system był neutralny płciowo w każdym przypadku. Zadajmy więc sobie pytanie, które w wierze katolickiej i tradycji narodowej jest absolutnie fundamentalne. Czy państwo ma prawo w imię wygody administracyjnej i obsługi wyjątkowych sytuacji zmieniać język opisu rzeczywistości wszystkich obywateli? W chrześcijaństwie słowo nie jest neutralne. Słowo porządkuje świat. Mąż nie jest numerem. Żona nie jest funkcją. To są relacje zakorzenione w płci, w odpowiedzialności i w ciągłości pokoleń. Zamiana relacji na numer w formularzu nie jest niewinna, nawet jeśli zaczyna się od urzędowego druku.
Warto też uczciwie powiedzieć kilka słów o osobie, która ten projekt firmuje. Krzysztof Gawkowski publicznie deklaruje się jako katolik. Ma żonę, dzieci. Mówił o tym, że swoją żonę poznał w kościele. To nie jest atak na wiarę ani insynuacja intencji. To jest fakt, który pokazuje napięcie, w jakim dziś funkcjonujemy. Bo pytanie nie brzmi, kim on jest prywatnie. Pytanie brzmi, czy państwo, nawet prowadzone przez ludzi deklarujących przywiązanie do tradycji, nie zaczyna odchodzić od języka, który tę tradycję chronił. I właśnie od tego momentu zaczyna się prawdziwa rozmowa. Nie o formularzu. O granicy między technicznym dostosowaniem a cichą zmianą kulturową.
W kolejnym odcinku przyjrzymy się stronom tego sporu i argumentom, które padają po obu stronach. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy Europa rzeczywiście mówi tu jednym głosem i jak te zmiany wyglądały w innych krajach.
Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.